Co jest?
Co jest?
Auto się zepsuło, zajebiście.
Nie gadaj.
No, to zajebista wyprawa.
Sprawdzę, co jest grane. Co za gruchot, kurwa.
Co jest?
Stary, mamy lipę, no nie, ogólnie.
Mamy namiot. Możemy go rozbić i zostajemy na noc.
No i co z tego, że mam namiot? Co ty gadasz, stary?
Ja zostaję w samochodzie.
Jesteś nienormalny w ogóle. Gdzie namiot?
Zimno jest, co ty?
Tu, stary?
Co, nie spać nigdy pod namiotem?
Ej, ty jesteś porąbany, ty jesteś w ogóle nienormalny.
A tobie co przeszkadza?
Bo mi zimno?
No i co z tego, że ci zimno? Mamy namiot i mamy zepsuty
Ej,
Mamy tylko namiot.
samochód.
ale co to jest jakiś w ogóle Ultimate Survival, czy o co ci chodzi, stary?
Mamy zepsuty samochód i mamy namiot.
Weź, jeśli nas coś zaatakuje, stary, to jest las, stary, dzicz, kurwa, w ogóle.
Zaatakuję. Naoglądałeś się filmów, stary, naoglądałeś się filmów i masz jakąś chorą wyobraźnię.
Nie.
Rozbijamy namiot, bierzcie plecaki.
Strasznie tu, nie wiecie, co to jest?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, wygląda na jakiś opuszczony hotel.
Ej, chcesz się dowiedzieć, co to jest? Chodź, chodź, idziemy do środka.
Nie, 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 nie.
No chodź, idziemy do środka.
Co ty?
Nie, no co ty, nie świruj.
Nie.
Nie, najpierw rozłóżmy namiot, rozbijemy się, a później będziemy obczajać tą miejscówkę.
Chodźcie, zobaczymy teraz.
Pójdziemy wszyscy, nie, chodź, chodźmy, chodźmy, chodźmy najpierw rozłożyć ten namiot.
Marek ma rację.
Dobra. Ostatnie przybicie i wchodzimy. Chodź, stary.
Ej, coś tam jest!
Ej, Maro, chodź, nie wygłupiaj się.
Chodzę.
Chodź, przestań, naoglądaj się horrorów. Teraz twoja kolej. Ej, stary, słyszałeś?
Co ty się schizujesz, gościu?
Ej, gdzie idzie?
Maro, Krzychu! Słyszycie mnie?
Gdzie ona jest? Idziemy, idziemy, kurde, jej nie ma.
Stary, masakra.
Czy ona poszła na zwiedzanie? Ej, patrz! Latarka!
Magda! Ej, Magda!
Stary, co tu się dzieje w ogóle?
Ej, musimy, musimy poszukać tam Magdy. Co, Penia?
No co ty, gościu, nigdy w życiu.
Słyszałeś? Magda! Magda, wyłaź!
Jak zaraz nie wyjdziesz, to ci skopię dupę!
Musimy tam iść.
To chodź.
Stary, patrz, co tu się dzieje w ogóle. Czy to się może w każdej chwili zawalić?
Nic się nie zawali, stary, musimy ją znaleźć.
Co, idziemy do góry?
Przyjechaliśmy w trójkę, w trójkę musimy wyjechać.
Masakra, ale to strasznie.
Maro, chodź, idziemy.
Już idę! Ej, stary, tu coś przeszło, stary.
Maro! Na pewno nic tam nie ma, chodź.
No mówię ci, chodź tu, musimy to sprawdzić.
Chodź, idziemy.
Naprawdę, coś słyszałem, może to Biedrona.
No chodź.
Chodź, może się z nami bawi.
Chodź na górę, zobaczymy na górze. Normalnie świetnie. Nie dość, że zginęła nam Biedrona, też nie ma Maro. Maro! Maro, gdzie jesteś?
Chodź, zobacz!
Maro, co się stało?
Chodź, zobacz! Szybko!
Co jest?
Jest Biedrona. Aby przetrwać,
Trzeba się zjednoczyć.
Zjednoczyć?
Tu nie chodzi o mnie. Chodzi o ołka.
Ołko.
Idziemy po ołka. Patrz co mamy, mamy ołka. Jest pięknie.
Ołk. Chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Hej, wstawajcie.
Ej, Maro! Ej, Maro! Śnił mi się ołk!
Koniec imprezy, zamykamy już.
Śnił mi się ołk!
Co ci śniło?
Ołk!
Mi też. Jak to?
Śnił mi się ołk.
Co, ja też miałem chujowy sen.
Śnił mi się ołk. Śnił ołk mi się śnił.
Ale klepie. Ładna impreza.